Właśnie otrzymaliśmy pierwsze informacje i zdjęcia nadchodzącego modelu M G Z S, który zapowiada się na jedną z najciekawszych premier w segmencie małych crossoverów. Choć na razie dostaliśmy jedynie zajawkę jego wyglądu, już teraz mogę powiedzieć, że M G szykuje coś, co może przyciągnąć uwagę zarówno entuzjastów motoryzacji, jak i tych, którzy szukają przystępnego cenowo i nowoczesnego samochodu. Przyjrzę się bliżej, co na razie wiemy o tym modelu i dlaczego warto śledzić jego dalszy rozwój. Koniecznie proszę, zostańcie ze mną do końca materiału, żeby dowiedzieć się wszystkich szczegółów. Zaczynamy! Pierwsze zdjęcia M G Z S pokazują, że marka postawiła na dynamiczny i nowoczesny design. Przód samochodu został zaprojektowany w sposób, który nawiązuje do najnowszych trendów, z ostrymi liniami i bardziej agresywnym wyglądem, co nadaje mu sportowy charakter. Widać wyraźne podobieństwa do innych modeli z oferty M G, takich jak M G trzy i M G H S, co pokazuje, że producent stara się utrzymać spójność stylistyczną w swojej gamie. Tył auta, choć jeszcze nie został w pełni ujawniony, zapowiada się równie zgrabnie, z nowoczesnymi detalami, które podkreślają kompaktowy charakter tego crossovera. Linie boczne przeszły subtelne zmiany, które dodają autu świeżości, ale jednocześnie nie rezygnują z klasycznej formy, którą znamy z poprzedniej generacji. Niestety na tym etapie nie mamy jeszcze żadnych zdjęć wnętrza nowego M G Z S. Jednak na podstawie dostępnych informacji możemy spodziewać się, że wnętrze będzie nawiązywało do minimalistycznego i nowoczesnego designu znanego z modelu M G trzy. Marka M G stawia na prostotę i funkcjonalność, co pozwala na optymalizację kosztów, ale także na dostarczenie kierowcom samochodu, który jest łatwy w obsłudze i wygodny na co dzień. Wnętrze powinno być więc przemyślane z nowoczesnymi technologiami, które spełniają oczekiwania dzisiejszych klientów. Największą nowością, która budzi ogromne emocje, jest napęd hybrydowy, który znajdzie się pod maską nowego M G Z S. Chociaż na razie nie mamy pełnych danych technicznych, wiemy, że hybryda będzie opierała się na silniku o pojemności półtora litra, wspieranym przez jednostkę elektryczną oraz baterię o pojemności ponad jeden i osiem dziesiątych kilowatogodziny. Do tego dochodzi specyficzna trzybiegowa skrzynia biegów, która w przypadku modelu M G trzy generuje moc stu dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Można się spodziewać, że podobne osiągi będą dostępne także w nowym Z S, co uczyni go jednym z mocniejszych przedstawicieli w segmencie B. Co ciekawe, marka wydaje się być mniej zainteresowana elektrykami, a bardziej koncentruje się na autach spalinowych i hybrydach, co może być świetnym posunięciem w obliczu wysokich ceł na samochody elektryczne. Choć na razie nie znamy dokładnej ceny nowego M G Z S, można przewidywać, że model ten będzie konkurować cenowo z innymi hybrydami w segmencie B.
Biorąc pod uwagę, że M G trzy z hybrydą kosztuje niecałe osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych, cena nowego Z S-a może oscylować w granicach dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. To może uczynić go jedną z najtańszych propozycji na rynku w tym segmencie, co na pewno przyciągnie uwagę wielu klientów. Nowy M G Z S już teraz wzbudza duże zainteresowanie, mimo że mamy tylko pierwsze zajawki jego wyglądu. Nowoczesny design, obiecujący napęd hybrydowy i konkurencyjna cena to elementy, które mogą sprawić, że ten model odniesie sukces na naszym rynku. Jednak pojawia się pytanie, czy polski rynek jest gotowy na kolejnego chińsko-brytyjskiego gracza w segmencie crossoverów? Czy marka M G zdoła przekonać Polaków do swoich nowych modeli? Jak myślicie, czy M G Z S ma szansę na sukces? Jakie są wasze oczekiwania wobec tego modelu? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej. Jeśli film wam się podobał, zostawcie proszę lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Ponadto, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, już teraz koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!